Mieszkańcy przekazywali nam jakby na hasło: organizujemy darmowe rowery miejskie i część przekazujemy tego sprzętu, który mamy w domu, dla potrzebujących. Jakby fizycznie ma to wyglądać w ten sposób, że my zebraliśmy rowerki, teraz one będą naprawiane przez okres zimowy, a na wiosnę mają trafić do miasta lub do osób potrzebujących.
Przeznaczyliśmy pomieszczenia, które były do tej pory użytkowane jako pomieszczenia po byłej stacji demontażu pojazdów. Są to pomieszczenia przystosowane do tego, aby w spokoju można było rowery naprawiać, żeby można było sprawdzić ich funkcjonalność. Do tej pory zebraliśmy około 150 rowerów, za co mieszkańcom bardzo dziękujemy. Są to rowery dla najmniejszych, dla milusińskich, rowery górskie, zdarzają się też rowery turystyczne.
Na bieżąco przychodzą tutaj regularnie każdego dnia teraz osadzeni z zakładu karnego. Firma Eneris udostępniła nam, jak widać, wielkie pomieszczenia z szafkami, jakby no, z całym zapleczem, które jest potrzebne do tego, żeby stworzyć taki naprawdę funkcjonalny warsztat.
Naprawiając te rowery, uczą się nowych umiejętności, nabywają nowych umiejętności. Dzięki temu być może wykorzystają po opuszczeniu zakładu karnego właśnie te sprawy, których się nauczyli i wykorzystają je pozytywnie do naprawy nie tylko rowerów, ale naprawy także siebie. Uczy ich to systematyczności, też obowiązkowości. To, że są tutaj, wykonują konkretną pracę, spowoduje, że kiedyś pracując w innych miejscach właśnie takie umiejętności będą mogli wykorzystać.
Każdy z nas w jakiś sposób gdzieś kiedyś w mniejszym lub większym stopniu skrzywdził społeczeństwo, a takie akcje jak organizuje zakład karny i tutejsza firma, w której się znajdujemy, są dla nas takim odpracowaniem może krzywdy społeczeństwu. Dlatego chcielibyśmy częściej tu przychodzić, może większą grupą, ale przychodzimy i dajemy z siebie ile możemy, jesteśmy z tego zadowoleni.
Tutaj gorący apel do mieszkańców Gorzowa, że jeżeli mieliby ochotę i chcieliby się w dalszym ciągu włączyć, zapraszam na Podmiejską 19 do Gorzowa, gdzie można praktycznie przez całą dobę te rowery przywieźć, oddać je nam, bez względu na to, czy to są rowery sprawne, czy są to rowery zdekompletowane, tak zwani dawcy, wszystko nam się tutaj przyda. Myślę, że na wiosnę przyszłego roku już będziemy mogli pierwszą turę takich 150 rowerów przekazać i pomyślimy, komu je w pierwszej kolejności oddać.